Cześć, siema, siema widzowie, dzisiaj nagrywam, to jest part 1 kariery, kariera menadżera w tej oto pięknej grze o nazwie Soccer Champs. Także lecimy, tworzymy sobie karierkę. Zbyt bogaty to ja nie jestem, więc no chyba, że... A jeszcze reprezentację mogę.
Jakie kluby czy reprezentacje dajemy?
W ogóle siema widzowie.
A i mógłbym... Dobra, ja biorę Polskę. Reprezentację Polskę. Będę prowadził Polskę.
Ja może będę prowadził jakiś klub.
Ja też biorę Polskę.
Albo dobra, nie, robimy cały
Mogłem wziąć klub, mogłem robić transfery, ale nie, wybrałem Polskę.
O, tutaj mamy... Co to Patryk Urban? Nie znam.
Dobra, widzowie, także siema. Ej, ja mam tą kadrę powołać, czy...
Ej, ja mam jakiegoś Patryka Urbana, który ma 86 overalla.
Ej, dobra, a ja muszę tutaj powołać skład, no to tak. Nie pasuje mi tutaj troszeczkę Linetty, bo on już taki stary.
Ej, czekaj, bo ja mam jakichś słabych piłkarzy. Jak się powołuje?
O, mam Marczuka tego ze Stali.
Jak się powołuje?
Dajesz na jakiegoś piłkarza i możesz zastąpić.
A. Patrz, jaki ja mam...
Ja nie, wtedy nie mogę kupić tego.
Ej, ja mam jakiegoś Ej, patrz, jaki ja mam mocny skład.
Dobra. Nie mam Szczęsnego, o nie, tak nie będzie.
Chłopie, ja mam Lenwet 91.
Aha.
Jezu, to jest Lewandowski.
Tomasz Kędziora, idziesz. Gdzie jest Wojtek Szczęsny?
Kędziora. To jest chyba Lewandowski, tylko bo to jest podrobione.
Ja tu już nie mam Szczęsnego.
Pewnie Szczęsny to jest Urban.
Nie, to nie jest. Nie ma tu Byry, nie widzę bramkarza w ogóle.
Dlatego, ale nie, bo ja mam 86.
No nie, nie ma. Ty masz Szczęsnego?
Nie, ja mam jakiegoś Urbana, ale mam jeszcze jakiegoś typa.
Mnie nie stać na Polskę.
Aha, bo ja muszę. A ja już wiem dlaczego, bo ja muszę bramkarza zastąpić. No to dobra. Bułka. Grabara, Majewski, drogo. Nie mam. No nie.
Ja robię nową karierę, niech.
A może za Skorupskiego mogę? Tu nie. A za Bułkę? No nie no, czemu nie mam mojego Szczęsnego? Ale mam Fabiana. Fabiańskiego w sensie.
Ja muszę sobie... To muszę.
No to tak, chciałabym jeszcze tutaj zobaczyć Krychowiaka. Na pewno chciałbym zobaczyć Krychowiaka jak za dawnych lat. No to weźmy sobie zamiast Kędziarę? Nie, nie wiem. Mam Roberta Lewandowskiego, Krzysztof Piątek, Adam Buksa, Milik. Może zamiast Linettego kogoś. Może Damian Szymański. Nie wiem, czy to... Wojciech Gola. Tu jest ktoś, kto się nazywa Wojciech Gola. Widzowie, <laughs> Wojciech Gola. Nie sądziłem, że dożyję takiego czegoś. Boże święty, czy wy to widzicie?
No. To Bereszyński.
Ja nie mogę, widzowie.
A ile Bereszyński ma?
Wojciech Gola, naprawdę to są jaja.
Matty Cash. Nie, to
Ja chyba tutaj nikogo więcej nie zmieniam zbyt.
Dawid Dawidowicz za Krychowiaka.
Nie no, ja tutaj bym nic nie zmieniał już raczej. Tylko że szkoda, że puchacza nie ma, ale dobra, lecimy dalej. Aha, pierwszy mecz mamy z Etiopią i to jest jakiś taki...
Ja mam lewego.
Co to za mecz? To jest po prostu towarzyski mecz, a nie... Trofea mają jedno. I to, czekajcie. Aha, to jest taki przyjazny, dobra. No to mam tutaj napisane. Skład wygląda na bramce Skorupski. Lewandowski, nie no, sorry, Piątek, lubię cię bardzo, jesteś moim ulubionym piłkarzem Polski.
Arkadiusz Milik.
I kogo by tu jeszcze dać? No wygląda ten...
Oj, Kasz mi nie wchodzi do wyjściowego.
Jest tu Urban.
Nie, bym sobie kupił Stal Rzeszów.
Co? Ej, chętnie bym wprowadził Krychowiaka za Urbańskiego, ale...
Krychowiak dla mnie za słabo.
On ma u mnie 74.
Wy jesteście bogaci.
Ja jestem najbardziej.
Dobra, Bednarka.
Zobacz, ile ja.
Oj.
Walukiewicz schodzi.
Nawet sobie Stal Rzeszów sobie nie mogę kupić.
A nie, nie mogę go tu dać.
No właśnie też tak myślę.
To Bednarek za Walukiewicza.
Ja sobie wezmę Znicz.
A patrz, Kiwiora sobie weź, a masz, dobra. To Szymon, zaczynamy?
Czekaj, ej, ty Grosicki wygląda tak kusząco.
I Skórasia za Kamińskiego.
Ja mogę za Szymańskiego, ale wydaje mi się, że nie jest to zbyt dobre.
Marczuka biorę. A nie.
Także widzowie, oczywiście lajkujcie i subskrybujcie ten kanał po więcej takich filmów.
I Grosicki.
A mogę sobie jeszcze taktykę zmienić?
Grosickiego weź. Nie, ja taktyk nie zmieniam.
Nie, ja tak też zostawiam. Także widzowie, oczywiście subskrybujcie i lajkujcie.
A czekaj.
Widzę. Kapitan Lewandowski, rzuty karne Lewandowski, rzuty wolne.
Gdzie ty to masz?
Szymański, tak, Sebastian Szymański. Także widzowie, lecimy. Pierwszy mecz z Etiopią, przyjazny.
Ja mam Gajbaland.
Wydaje mi się, że powinienem to wygrać.
Zobacz, Szymek.
Przyciszysz? Dobra. Co? Ja nie mogę. Ej, ktoś się w Etiopii nazywa Napieraj. Po prostu Napieraj. Robert Lewandowski, bramka. I Robert Lewandowski w 8 minucie w mojej karierze strzela bramkę.
A ja u mnie przed Gibraltar wygrywam 1-0, bo lewy strzelił. Ja gram z tym, ja gram z tą reprezentacją, gdzie Francja ich rozwaliła 14-0.
Jest gol! Lewandowski, widzowie. A wy widzowie już macie playlistę oczywiście gotową na kanale z tej serii, chociaż to jest dopiero pierwszy filmik z tej serii, więc na razie macie jeden filmik, no bo to jest pierwszy.
Może będzie druga część,
Baba boy.
Będzie więcej. No będzie więcej części, będzie dużo części.
może będzie druga część, ale może z tej kariery może być dużo części.
Baba boy, baba boy. Baba boy.
No tak, będzie, nie wiem, ja będę regularnie nagrywał. A tymczasem Robert Lewandowski strzela Etiopii Trzecią bramkę w ciągu 15 minut.
A u mnie na razie jest 2-0 i jest 45 minuta.
Ty masz półzawodowy?
Ja wygrywam 1.
Ty masz, Grześ, półzawodowy?
No ja mam... No.
Ja też wziąłem półzawodowy.
A ty masz Polskę?
Nie, on ma znicz Prus.
Aha.
Bo mnie nie stać na Polskę.
Dobra, Bednarek.
Dobra, ja już mam 3-0.
Do lewego.
Zobacz, kolejny karny.
Robert Lewandowski strzela wręcz na pustą bramkę, widzowie.
Nie.
Co wygrywam 4-0. No, ale Etiopia jest naturalnie słaba.
Gol.
No, Etiopia jest bardzo słabym krajem. I to trzeba przyznać.
Przerwa.
A ja w ciągu 40 minut ustrzeliłem im 5 bramek. O 43 czy będzie drugi hat-trick lewego w ciągu pierwszej.
Znicz.
Aha, lewy strzelił
W ogóle,
Zobacz, jaki gol.
hat-tricka w ciągu 43 minut.
Zobacz, jaki piękny gol. Zobacz, jaki piękny gol. Ale piękny gol.
Lewy strzelił w ciągu 43 minut dwa hat-tricki. To jest nieprawdopodobne.
widzowie, mogę wam powiedzieć taką ciekawostkę, że Polska już jest na 15. miejscu
Tak.
Zobacz.
najlepszych reprezentacji.
I widzowie, w 2026 do awansu do pucharów
Zobacz. Widziałeś to?
Będą dwie kluby polskie, ale do pucharów.
będą nie, 5. 5. Do Ligi Mistrzów mamy dwa kluby. Będą walczyć o Ligę Mistrzów w 2026.
No. Chyba Jagiellonia i Legia.
No kto wygra? Zobaczymy. Pierwsze dwa.
W ogóle obstawiajcie wynik Chelsea Legia i Jagiellonia Betis. To będą bardzo mocne mecze.
Widzowie, ten kto dobrze obstawi w tym komentarzu, przed meczem oczywiście, przed meczem Legii i Chelsea, Legia Warszawa i Chelsea, ten kto odgadnie poprawny wynik, ten wygrywa subskrypcję. Jest to taki mini konkursik i musicie mi w tym właśnie, w tym komentarzu napisać pod tym filmem. No kurde.
Z kim ty teraz grasz? Ja gram z Ukrainą.
Ja grałem z Etiopią.
A teraz ja będę...
O, Atalanta Real Madryt Super Puchar Euro. Aha. Teraz gram z Gruzją, to będzie jeszcze łatwiej. A tym statystyki graczy Robert Lewandowski, 8 bramek.
Ja z Ukrainą. Artem Dowbyk się dobił już do 85 overalla. Dziwiłem się. O, Robert Lewandowski przy karnym i 1-0.
Dobra. Także, no to my gramy już z Gruzją. A Etiopia tu gra? Nie gra, chciałem zobaczyć jej wynik, bo ona jest <laughs> tak beznadziejna. O kurde, gram przeciwko Kwaraskelia i Marmadaszwili.
No, oni wygrali z Portugalią.
No, oni są bardzo dobrzy. Zawsze tak jest.
No.
Nie, Robert.
No tak,
Robert.
Oj.
ja na przykład miałem Mbappé na wypożyczeniu.
Ja Kejna.
Dobra, widzowie, ja tylko do Grzesia coś mówiłem, więc...
Ten, no generalnie nic do was.
Widzowie, też Szymon będzie nagrywać też z takich klubów normalnych, czyli takich polskich.
Może.
Może.
Raczej nie. Ale zobaczymy. Widzowie, Arek Milik strzela bramkę.
Na przykład
Możliwe, że się pojawi druga część tego odcinka.
No oczywiście. Pojawi się więcej części, pojawi się mnóstwo.
to będzie seria cała.
No tak. I Robert Lewandowski strzela bramkę w
I
Słupek.
15 minuta, a my prowadzimy 2-0.
jeszcze pamiętajcie, że w niedzielę albo w sobotę będzie specjal.
Tak, na 600 subów dziękuję, że wy mi to wbiliście, a ja już mam zaplanowany specjal. Dla was nie zdradzę wam go, ale wydaje mi się, że to jest naprawdę mocne.
Ej, wiesz, że ja już wygrywam 5-0, a jest 41 minuta?
A ja w ciągu 43 minut wygrywam 6-0.
Właśnie ja też wygrywam 6-0.
Ale stary, jak my gramy z takimi łatwymi drużynami jak Etiopia.
Ale to jest przyjazny, ja bym to szczerze skipał chyba.
O, strzelili mi. Ale z takimi drużynami jak Gruzja czy Etiopia, to nie ma się jakby co zbyt cieszyć. O, Robert Lewandowski.
Ja mam 7-0 na razie.
Ja mam 30 minutę i mam 4-0.
4-1.
A no tak, 4-1, sorry. Jakub Kamiński do lewego. Lewy do Arka Milika, który gra z szóstką, a nie z siódemką. Nie wiedzieć czemu. Ale no i strzela bramkę w każdym razie.
W ogóle Robert strzelił 5 goli.
Aj.
Kanada.
No i z Wizwadem strzela drugą bramkę.
Jezu, co to jest za kraj Bermudy?
Bermudy to jest wyspa.
Ich najlepszy overall to jest 67.
Ale Robercik widać w formie.
No u mnie Robercik to tak zapyla, jakby nie wiem co.
Robercik w formie.
Dobra. Tu.
Taka forma Robercika.
Pyk. No dobra. Nie pokażę.
Ale Robercik nas zasadził.
Arek Milik. Bramka.
Widzowie, w ogóle mi się wyświetliło, bo wygrałam ten mecz 7-0 i Puchar Mistrzostw jakiejś Europy i coś tam.
To jest jakaś kategoria.
No i Argentyna wygrała z Hiszpanią 1-0.
No to nie dziwne. Znaczy no, mistrz świata oraz mistrz Europy. Mistrz Copa America, mistrz Europy. No to...
No, Lamine Yamal.
O kurde!
O,
Robert Lewandowski wychodzi 1 na 1.
ja mam już Mistrzostwa Świata kwalifikacje.
Patrz! Ej, ten bramkarz jest debilem. <laughs> Ten bramkarz. Jak on tak wyszedł?
Ja mam kwalifikacje do Mistrzostw Świata.
Widzowie, ja sam jestem bramkarzem i trenuję w klubie. Więc no, znam się trochę na tym i patrząc, co ten bramkarz zrobił, to dużo bym wyników.
O, jestem z Niemcami, z Szkocją.
Ale to są kwalifikacje, pamiętaj.
No.
Niemcy, Szkocja, Luksemburg. To tak słabo.
I wygrałem 7-2.
Też będziesz miał.
Tak?
Ja będę miał super puchar.
I Cypr jeszcze.
A u mnie Hiszpania wygrała. Hiszpania wygrywa mistrzów Euro Amydypydy. Nie wiem, co to znaczy. O, też ma losowanie.
I jeszcze Liechtenstein.
Dobra. Ja jestem w drugim koszyku pewnie.
W końcu
Tak, jestem. Tak, z Niemcami. O kurde, będzie dość ciężko.
Real Madryt.
Dwie pierwsze chyba wychodzą.
Ej, ty, ja też byłem z Niemcami.
Dwie pierwsze wychodzą, nie?
Nie, baraże są też.
Gruzja.
A ja nie miałem Gruzji.
Czyli dwie pierwsze na pewno wychodzą.
No, chyba. Nie pamiętam. Czekaj, już ci mówię.
O, Izrael, dobra, jest w miarę easy.
Dwie pierwsze, a jedna takie jak w Lidze Europy.
I trzecie baraże.
Jak się tamten nazywa?
Dobra, Mołdawia. Gruzja, Izrael i Mołdawia. Easy, easy. A ja mam łatwiejszą grupę od ciebie.
Co masz?
No to sobie zobacz. Cypr, Bułgaria, Mołdawia.
Ja też mam Cypr.
A nie, czekaj. Ja mam... <coughs> Nie, ja nie mam Cypru. Oni mają Cypr.
Dobra, gramy. Pierwszy mecz?
Ja mam Niemcy, Polska, Gruzja, Izrael, Mołdawia.
Ja mam pierwszy mecz z Luksemburgiem.
I już to jest faza... Sorry. Faza grupowa. Gram przeciwko Izraelu, z którym raczej z Izraelem?
Będzie trudno. Znaczy łatwo. O, już pierwsza akcja.
W 6. minucie mam już pierwszą akcję, która... Aha, numer 7 ma Urban.
1-0.
On nosi numer 19 normalnie, nie?
No.
Chyba 19.
Ja mam już wygrywam 1-0.
Kurde, oni mają świetną obronę. Świetna gra w obronie, to mogę stwierdzić na pewno.
No oni, no szczerze, z Włochami.
Kurde! Nie.
Kiedy kiedyś grali tam z Włochami, to dobrze im poszło.
To.
Izrael.
Dobra, 19.
Dobra, już wygrywam.
Podanie do Robercika Lewandowskiego.
Już prawie 3-0.
I nasz Robercik strzela okienko, widzowie. I tak jest. W pierwszej, to jest część pierwsza. To jest part 1 tej pięknej oto właśnie przygody naszej serii, która może się okazać dużą przygodą i może mi da jakieś subskrypcje, kto wie, może komuś się spodoba i mnie zasubuje. A tymczasem Lewandowski strzela bramkę. 2-0, 26 minuta, 29 kolejna akcja. Sebastian Szymański.
I nie strzelił. 30 minuta, Izrael. Nawet by w bramkę nie trafili, ale idzie mi no... Mimo że strzeliłem dwie bramki, to miałem 4 akcje. A z tego aż dwie niewykorzystane.
A ja 3-0 na razie wygrywam.
Ja wygrywam 2, a mam piątą akcję.
A ja już wygrywam 3. Znaczy 4. Już zaraz będzie 5.
Nie mam do kogo podać.
Zieliński, dziesiątka nasza. I już 4, 0, 5. Jezu. Już się pogubiłem.
Dobra, Lewandowski, strzelaj to. Aj, ryzykowałem. Nie. My nie oglądamy powtórek żadnych, znaczy my nie oglądamy żadnych reklam dla jakiejś powtórki. My gramy tak, jak było.
No nie.
Piotr Zieliński.
Ajaj.
Zielu. Jak ty mogłeś tego nie strzelić? A ja miałem już 6 akcji autentycznie. I tak naprawdę to dwie trafiłem, więc idzie mi naprawdę gównianie. I mogę nie wyjść z grupy.
Ja wygrałem 5-0.
Tak. I to z Luksemburgiem, a ja z Izraelem się męczę.
Arkadiusz Milik.
Ale oni mają świetną obronę w tej grze. Szczerze ci teraz mówię, że mają świetną obronę, naprawdę.
Pokaż, jak tam na razie grasz.
No słabo właśnie. O, dobra, dobry wślizg. Ale naprawdę oni mają bardzo dobrą obronę. Może jakieś zmiany? Nie, nie chce mi się robić zmian.
Niemcy wygrali 3-0 ze Szkocją.
Dobra, strzelam. Sebastian Szymański. Kurde, minimalnie.
Co oni mają takiego dobrego bramkarza?
Milimetry. No widzisz? Ja właśnie nie wiem, on im broni wszystko.
Nie strzelaj, podaj.
Wiem. Tylko to nie ma co.
O, teraz mogłeś podać.
Dobra, let's go. Arek Milik. No jak?
No ja.
On im tak broni.
Dobra, i tak już wygrałeś.
No tak, no ale jak będzie bilans bramkowy, to... Chociaż wydaje mi się, że wyjdę z tej grupy.
I u mnie Cypr wygrał z Liechtensteinem 2-0.
A to się nie dziwię.
2-0.
Bo Liechtenstein to najsłabsza reprezentacja. Patrz, miałem 8 akcji, wykorzystałem 2.
Prawie. Prawie najgorsze.
A Niemcy wygrały z Gruzją tylko 2-0?
O, ja teraz gram ze Szkocją, będzie trudno nawet.
Czekaj, nie widziałem, co się stało, bo przełączyłem. O kurde, mecz na wyjeździe z Niemcami. No to mam przeciulowo. Ciężko w ciul. Dobra. Nikola Zalewski. Arkadiusz Milik. Z nie wiedzieć czemu o niższym jeden stopień numerkiem na koszulce.
Ej, bo ta Szkocja jest trudna.
Arkadiusz Milik.
Jezu.
Świetna obrona. I Arek Milik strzela bramkę. Jak on to tam zmieścił, to nie wiem. Ale jedno wiem, że ludzie, którzy mówią, że Milik ma zeza, się mylą. To wiem na pewno.
Milik to gol!
Jak? Patrz! Aha, nie ma powtórki. Widzowie, ja nie wiem, jak ten typ z Niemczech nam to zmieścił.
O, ej, ten Milik, on jest mega mocny.
A jak Skorupski nam to puścił. Wiem, u mnie Milik i Lewy dominują świat.
Mnie też.
Bramką.
I ten, jeszcze ten...
Ja obstawiam, że Lewy u mnie wygra Ligę Mistrzów.
Nie wiesz.
Ale obstawiam, pod moją władzą.
Ale w ogóle widzowie, obstawiajcie też, jaki myślicie, że będzie finał Ligi Mistrzów też.
Dobra, strzelam, patrz. Albo nie. Legia Chelsea. Tak, też możecie, ale jeśli obstawicie dobrze wynik Legia Chelsea, to wygrywacie super. Więc polecam. Warto, warto. A kiedy oni grają, bo sam nie wiem.
Nie pamiętam, ale chyba coś w kwietniu 8, nie pamiętam. Coś w tym stylu.
Dobra, Kacper Urbański wybija piłkę.
Ale mogę wam powiedzieć, że kibice Chelsea już wiedzą, że oni przejdą, bo no i wtedy będzie mega karma dla nas, jak wygramy.
No, oni są pewni właśnie siebie. Znaczy dla nich będzie karma. Bo oni się śmiali z nas, że nie wiem, że nie znają takiej drużyny.
No.
Kurde, nie obroniłem karnego.
I wtedy...
Ale widzowie, jakby oni się z nas, jakby nie, wiecie czego ja nie rozumiem w tym?
Oj.
Oni się z nas naśpiewają, a oni sami się jakby, oni sami się poniżają, bo pokazują jak się stoczyli tak naprawdę, jak stoczył się ich klub, że grają z drużynami na takim poziomie jak Legia. Niegdyś parę lat temu drużyna, która wygrywała Champions League, teraz drużyna, która gra z polską drużyną, więc to naprawdę, no, nie wiem czemu oni się nas śmieją, bo to jakby oni się przy tym upokarzają, ale przejdźmy do odcinka.
No ale...
Jest 2-2. Proszę cię, nie szczel, dobra. Dajcie mi jedną akcję, proszę, obiecuję, że jej nie zmarnuję, proszę. Dajcie mi tą jedną akcję.
A teraz będę grał z Cyprem.
Nie dali mi tej akcji, a Izrael wygrał. Jestem drugi. Ale oni też, Izrael miał trzy mecze.
Jak oni mają... A.
Twoi zawodnicy zorganizowali, która zmieniła się w całą nocną. Aha, moi zawodnicy są wykończeni. Dzięki, żeście imprezę zrobili, panowie, kurde.
Ja teraz gram z Cyprem, a ty z kim?
Z Mołdawią. A Gruzja z Izraelem. Widzowie, ostatni meczek w tym odcinku. Także lecimy. Let's go, let's go, let's go. 16 minuta. Sebastian Szymański. Bramka, widziałeś tą bramkę?
Ładna, ładna, ładna. Bardzo ładna. Dobra, i
No nie jest to na pewno najłatwiejszy mecz.
ja w ogóle z Cyprem na razie wygrywam tylko 1-0.
A która minuta? Już 42. 28 minuta. Wychodzę 2 na 1. Podanie do Robercika. Robercik ośmiesza przeciwników i wchodzi z piłką do bramki. No, piękne ośmieszenie Mołdawijczyków. Czy Mołdanijczyków. Nie wiem, jak to się mówi.
Dobra.
Dobra.
Dobra, lecimy, dobra. Lewy już na 3-0.
Arkadiusz Milik. No i 3.
Milik to go.
Milik Goat. Teusz FIFA ma rację. Dobra, 3, 4, 39 minuta. Robert Lewandowski. On to musi zamienić.
Napiszcie w komentarzu.
Tak, strzelił.
Napiszcie w komentarzu, jaki jest dla was największy GOAT. Czy to Milik, czy inni piłkarze. A ja mam Tomasz Kędziora.
Lewandowski. Ja Tomasza Kędziora odsunąłem z kadry. Jest 40 minuta, a ja wygrywam 5-0.
A ja 5-0 i zaraz będzie 6 pewnie.
Polska 40.
Dobra, lecimy.
Milik.
Dobra, dobra, dobra.
Nie, trafia w poprzeczkę, a wy widzowie oczywiście lajkujcie i subskrybujcie, bo was to nic nie kosztuje, a mnie to tylko motywuje, także polecam subskrybować.
6-0.
Dobra, lecimy. Dobrze, obronił 1v1. Obronił 1v1.
No.
Czerwoną kartkę dostają i widzowie, i tą oto piękną i śliczną wygraną, gdzie Lewandowski strzela hat-tricka i wyjściem na pierwsze miejsce w grupie, na prowadzenie tak naprawdę. Kończymy ten odcinek. Czekajcie koniecznie na jutro raczej się pojawi odcinek i czekajcie, bądźcie jutro, może się pojawi. Elo.